Wróćmy jednak do kodu genetycznego, który jest ważny z punktu widzenia ustalania podobieństw pomiędzy organizmami, co stanowi cel tej prezentacji. Pamiętamy, że kod genetyczny służy do zakodowania dwudziestu możliwych rodzajów cegiełek, z których składa się białko, czyli dwudziestu różnych aminokwasów. Pamiętamy też, że każdy aminokwas ma przypisany swój kodon, a właściwie kilka kodonów, które zapisane są w D N A na trzech pozycjach, na których może pojawić się jedna z czterech zasad. Oznacza to, że moglibyśmy zakodować cztery razy cztery razy cztery, to jest sześćdziesiąt cztery różne aminokwasy. I tak w naszym przykładzie kodony T T A, A G T oraz A C G będą kodować białko zawierające leucynę, serynę i treoninę. Ponieważ białka składają się tylko z dwudziestu różnych rodzajów aminokwasów, dlatego możemy spodziewać się, że jeden aminokwas będzie kodowany z wykorzystaniem więcej niż jednego kodonu. Wyszczególnienie wszystkich sześćdziesięciu czterech kodonów wraz z zakresami kodowania aminokwasów możemy odczytać w tabelce, w formacie której najczęściej podaje się oznaczenie kodu genetycznego. I tak na przykład chcąc odczytać, jaki aminokwas koduje kodon A C T, znajdujemy pierwszą literę kodu po lewej stronie tabelki, to jest A, następnie szukamy drugą literę kodu na górze tabelki, czyli C, oraz trzecią literę po prawej stronie tabelki, czyli T. Następnie znajdujemy kod w tabeli na przecięciu tych liter A C T i odczytujemy przypisany mu aminokwas. Tutaj będzie to treonina. Jak widzimy, podobnie jak w przypadku zasad A G C T, każdy z dwudziestu aminokwasów posiada swoją nazwę i oznaczenie literowe. Jak widzimy, aminokwas treonina kodowany jest z wykorzystaniem czterech kodonów A C T, A C C, A C A i A C G, czyli gdy w D N A pojawi się jeden z tych czterech kodonów, w białku pojawi się właśnie ten aminokwas. Generalnie niektóre z dwudziestu aminokwasów są kodowane na dwóch kodonach, inne na czterech, a leucyna kodowana jest nawet na sześciu. Ponieważ D N A stanowi długą cząsteczkę zawierającą kodowanie wielu różnych białek, musi istnieć kodon określający początek i koniec kodu białka, to jest kodon start i stop. Fragment kodu od kodonu start do kodonu stop nazywany jest ramką. Natomiast warto tutaj tylko wspomnieć, że w uproszczeniu sekwencja kodująca jedno białko nazywana jest genem. Ponieważ, jak wcześniej wspominałem, kodon start jest zwykle kodonem określającym w dalszej części ramki jeden z aminokwasów, jest to kodon aminokwasu metioniny, czyli do określenia końca ramki potrzebujemy kodon określający zakończenie kodowania, czyli kodon stop. W ludzkim D N A występują cztery kodony stop, które możemy zobaczyć w tabeli i są to T A A i T A G oraz A G A i A G G. Występują pewne niewielkie różnice w kodowaniu D N A jądrowego i mitochondrialnego, ponieważ my będziemy zajmować się wyszukiwaniem podobieństwa na podstawie mitochondrialnego D N A, stąd przedstawiona tabela dotyczy właśnie kodu D N A mitochondrialnego. Dla porządku jednak w nawiasach podane jest kodowanie dla D N A jądrowego i tak na przykład w D N A jądrowym kodon A T A koduje izoleucynę zamiast metioniny, a T G A koduje stop zamiast tryptofanu. Pamiętamy, że mitochondrialne D N A zawiera trzynaście genów kodujących białka. Dla nas jednak to, co najciekawsze z punktu widzenia obserwacji podobieństw i różnic między organizmami, to podobieństwa i różnice kodu genetycznego dla tych genów. W kodzie genetycznym dwóch organizmów różnych gatunków, na przykład porównując kod genetyczny D N A mitochondrialnego myszy i człowieka, będziemy mogli zaobserwować dosyć radykalne i stosunkowo rzadkie różnice w postaci dodania lub usunięcia całych kodonów, czyli trójek kodujących zasad, nazywane odpowiednio addycjami i delecjami, ale najczęściej będą to różnice dotyczące podmiany zasad na poszczególnych pozycjach, zwane substytucjami. Czyli na przykład, gdyby nastąpiła substytucja dla pierwszej pozycji kodonu C T C kodującego leucynę z C na A, otrzymamy kodon A T C, kodujący już inny aminokwas, czyli izoleucynę, który może już wprowadzać większe lub mniejsze zmiany w budowie białka. Według modelu ewolucyjnego na przestrzeni długiego okresu czasu odbywa się proces ciągłych, przypadkowych mutacji powodujących głównie podstawienia, czyli substytucję zasad w D N A, które mogą nie mieć żadnego wpływu na budowę białka, ponieważ nie spowodują zmiany kodowanego aminokwasu. Na przykład zmiana na trzeciej pozycji z A na C dla kodu waliny, czyli G T A na G T C, nie spowoduje zmian kodowanego aminokwasu powodujących zmiany w budowie białka, jak widać w tabeli kodu D N A. Część substytucji będzie miała wpływ na zmianę aminokwasu, a więc na budowę i dopasowanie funkcji białka do nowej złożoności organizmu i zmian środowiska naturalnego.
Zakłada się, że większość takich przypadkowych mutacji będzie wprowadzać zmiany niekorzystne, uniemożliwiające przeżycie organizmu lub zmiany wprowadzające pogorszenie działania funkcji białka, powodując osłabienie organizmu i zmniejszenie jego szans w rywalizacji o pożywienie i silnego genetycznie partnera czy partnerkę w celu przekazania swoich genów dalszym pokoleniom. Część zmian będzie miała jednak pozytywny wpływ, dając przewagę nad innymi organizmami w walce o przetrwanie, przekazując korzystne geny dalszym pokoleniom. Trzeba wspomnieć, że zasady A, G, C i T dzielą się na dwie grupy, na większe puryny i są to zasady A i G i mniejsze pirymidyny i do nich zaliczają się zasady C i T. W związku z tym częściej mogą pojawić się podstawienia zasad zbliżonych rozmiarów, to jest w obrębie danej grupy niż pomiędzy tymi grupami. Podstawienia w obrębie grupy, czyli pomiędzy A i G oraz pomiędzy T i C występują częściej i nazywane są tranzycjami. Podstawienia pomiędzy grupami występują rzadziej i nazywane są transwersjami. Widzimy, że mogą wystąpić cztery transwersje i dwie tranzycje. Tranzycje i transwersje najlepiej jest pokazać na konkretnym przykładzie. W zestawieniu dwóch fragmentów genów mitochondrialnego D N A człowieka i myszy widzimy kodony ludzkiego D N A oraz odpowiadające im kodony D N A myszy. Nieco powyżej widzimy wiersze pokazujące poszczególne pozycje kodonu. Widzimy wiersz tranzycji oznaczony jako U, wiersz transwersji oznaczony jako V oraz powyżej wiersz pozycji, na której doszło do podstawień. I tak weźmy sobie pierwszy kodon w wierszu kodony ludzkiego mitochondrialnego D N A. Widzimy kodon C C C kodujący aminokwas prolinę oznaczony jako P. W wierszu tranzycje widzimy w stosunku do kodonu myszy dwie tranzycje na pozycji jeden i dwa. Widzimy, że kodon myszy to T T C, czyli rzeczywiście doszło do tranzycji, czyli zmiany kodonu C na T lub T na C na dwóch pozycjach. Kierunek nie jest nam znany. Zmiana ta była bardzo istotna, ponieważ doprowadziła do różnicy aminokwasu proliny w ludzkim D N A i fenyloalaniny oznaczonej jako F w D N A myszy. Aminokwasy dla poszczególnych kodonów podane są w wierszach pomiędzy wierszami kodonów. Pomiędzy wierszami aminokwasów białka człowieka i myszy występuje wiersz dopasowania aminokwasów. Czarnymi kreskami oznaczone są aminokwasy identyczne, dwukropek oznacza aminokwasy o podobnych właściwościach biochemicznych, czyli takich, dla których zmiana nie musi wprowadzać radykalnych różnic w budowie białka, a brak znaku oznacza dużą różnicę właściwości biochemicznych aminokwasu, które mogą wprowadzać istotne zmiany budowy białka.
Przechodząc do drugiego kodonu, widzimy dwie transwersje na pozycjach jeden i trzy, gdzie kod A T G oznaczający metioninę M zostaje zmieniony na T T T oznaczający fenyloalaninę widoczną pod oznaczeniem F. Obydwa aminokwasy są podobne i połączone są dwukropkiem. Warto wspomnieć, że uważa się, że kod genetyczny jest kodem zdegenerowanym. To znaczy takim, który posiada nadmiarową ilość możliwości w stosunku do potrzeb kodowania aminokwasów. Mamy do dyspozycji sześćdziesiąt cztery możliwości kodu, a tylko dwadzieścia aminokwasów do zakodowania plus kodon stop. Czyli istnieje sześćdziesiąt cztery minus dwadzieścia jeden, czyli czterdzieści trzy nadmiarowych możliwości kodowania.